Cześć, przedstaw nam się.
Cześć, mam na imię Agnieszka, z M D D P Outsourcing jestem związana już ponad cztery lata. Pracuję na stanowisku menadżera działu księgowości w Katowicach. Obecnie mój zespół liczy dwanaście osób.
Jakie branże najczęściej obsługujesz i jakie typy klientów trafiają pod Twoją opiekę?
Pod moją opieką jest wiele branż. Obsługujemy zarówno branże produkcyjne, jak offshore czy produk-, produkcja artykułów spożywczych, branże nieruchomościowe, branże I T i także również branża su-, serwisowe, gdzie mamy na przykład op-, naprawę, naprawę sprzętu lub naprawę silników lotniczych.
Jakie są najważniejsze usługi, które oferujesz swoim klientom?
Najważniejsze usługi, które oferujemy klientom, to, to, to jest oprócz kompleksowej obsługi księgowej, także oferujemy im k-, o-, o-, usługi z zakresu raportowania grupowego lub kalkulacji podatków.
A jakie projekty były dla Ciebie najciekawszym wyzwaniem?
Każdy nowy projekt jest dla mnie ciekawym wyzwaniem, gdyż zazwyczaj musimy zrobi-, przejąć księgi w dość szybkim czasie. Czasami musimy się nauczyć systemu księgowego, więc ta adrenalina to jest zawsze.
Jakie korzyści mogą odnieść firmy, które zdecydują się na współpracę z Tobą?
Współpraca ze mną to jest współpraca także z naszym całym zespołem, moim zespołem, gdyż wiadomo, że w pojedynkę nie zrobiłabym wiele. Ym, więc na pewno korzyść, główną korzyścią to jest, że my słuchamy klienta, dostosujemy nas, nasze usługi do ich potrzeb, do ich biznesu.
Super, dziękuję.
Dzięki również.